Pamiętam, jak Dawid Kwiatkowski bardzo stał za tobą i się też bronił w różnych sytuacjach. I ciekawy jestem, czy po tych latach kontakt z Dawidem Kwiatkowskim jakiś utrzymujesz w tym momencie?
Nie utrzymuję zbytnio, ale mam taką świadomość, że jest to osoba, do której naprawdę mogę wyciągnąć pomocną dłoń. Jeżeli bym się zgubił w tym całym show biznesie, to ja wiem, że to jest osoba, która mogłaby mnie pociągnąć i wyciągnąć z tego. Ale myślę, że to mnie nie spotka. Jestem prowadzony przez super ludzi, spotkałem na swojej drodze super team, z którym współpracuję i naprawdę jest to chyba najważniejsze, co może spotkać artysta na swojej drodze.
Bo jest dużo plotek, szczególnie na temat na przykład Edyty Górniak z pierwszej edycji, że to, co my widzimy na ekranie, ta dobra relacja dzieci z opiekunami, to jest troszeczkę taki scam i że to tak naprawdę wcale dobrze nie wygląda. Czy twoja relacja na przykład właśnie z Dawidem Kwiatkowskim rzeczywiście wyglądała tak dobrze, jak my ją mogliśmy odbierać jako widzowie?
Powiem tak, że w trakcie nagrywania Voice'a naprawdę miałem wspaniały kontakt z Dawidem i mogłem go zapytać o wszystko. Był na wyciągnięcie ręki, więc nie odjeżdżał sobie autem i go nie było. Naprawdę uczestniczył w tym.
Cześć, tu Natasza. Zapraszam do subskrybowania i komentowania kanału przeambitni.pl. Pozdrawiam.